Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Zobaczcie, co mamy, będziemy mieli piankę mamy, teraz będziemy obklejać, już Wam powiem co. Czekajcie, ja tylko tu wejdę, już mamy porobione, jeszcze tylko tu zostanie, ale polecam tą farbę, naprawdę słuchajcie, z ręką na sercu Wam polecam, bo nie śmierdzi głowa po tej farbie, nic nie boli. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi, słuchajcie. Patrzcie, jak mamy takie coś tutaj, nie wiem, gdzie widać, to jest takie coś, że będziemy musieli tu te luki, co nie? Bo tu zobaczcie, tu jest na... chciałam tu obkładać, już Wam pokazuję. Chciałam tu obkładać, ale zobaczcie, tutaj ogólnie jest takie coś, że to jest piana, już, znaczy piana, to jest już ocieplenie jest. Teraz zastanawiam się, jak oni to, te wacier zrobili ocieplająco, ale okej. Teraz tak, zakładam, tak, że tak powiem na to, takie coś. I lecimy, słuchajcie, z pianą. Poczekajcie. Zobaczcie. Czekajcie. Jezus. Dobra. I tu mamy teraz coś takiego. Tu jest ogólnie, słuchajcie, pomalowane. Ale powiem Wam szczerze, że tak, jeszcze tu pewnie będzie raz trzeba pomalować, bo jest taka sytuacja, że jest rozwalone. Zaraz zobaczymy, co to w ogóle jest, bo tu kupiłam takie coś. Piana, no to jest tak zwana, widzicie, piana. Czekajcie, tylko to założę. I to pianę, słuchajcie, trzeba będzie wykorzystać tutaj. O, zobaczcie. Widzicie? Czekajcie, widzę, zobaczcie, jaka fajna pianka. Zaraz Wam pokażę mniej więcej tę pianę. Tak chłopaki na budowie robią. I się przypatrzyłam, słuchajcie, stwierdziłam, że będę sama paskudzić. Ocieplamy, zobaczcie. Czekajcie. Aby tylko styknęło, starczyło. Czekajcie. Uuu. O matulo, zobaczcie, jak fajnie idzie. Więc Wam pokażę mniej więcej, o co mi chodzi. Testowane były, słuchajcie, te pianki. I te pianki, powiem Wam szczerze, fajnie zasychają. Zobaczcie. To jest taka ręka. Zobaczcie, jak fajnie. Widzicie? Tu Wam postawię, będziecie widzieć, jak ja to dalej, słuchajcie, robię. Zobaczcie, tu wpychamy taką pianę. Tu czyścimy. Bo jest już pomalowane, co nie? Tylko teraz trzeba gdzieś zapiankować to, słuchajcie.
Kurczę, poczekajcie, nie, to tak się robi. Tu zakładacie i zobaczcie. Widzicie? Idzie piana? Idzie pianka, zobaczcie. O matko. Tylko tu trzeba naprawdę, słuchajcie, siły. Męskiej, dobrej siły, ale damy radę. Wiecie, i to pianę zapiankujemy, słuchajcie, i to będzie już cieplutko w tym. To jak ta piana, <laughs> słuchajcie, wejdzie, mam nadzieję, że jedna starczy. Bo się miałam śmieszną, słuchaj, e, słuchajcie, akcję. Akcja była śmieszna taka, że musiałam pojechać jeszcze po farbę, bo mi farby nie styknęło. A jak nie styknie, to ja już jutro jeszcze dokupię tej pianki. I to wiecie, objadę tak fajnie obkręcę, bo tutaj tylko wystarczy objechać trochę, gdyby przewody, gdzie są przewody, to te przewody zostawimy. I wiecie, i stopniowo kampera będziemy sobie robić. Czekajcie, tutaj zobaczcie, coś takiego zrobimy. O, taką majazgę. Widzicie, tutaj wszystko jest. No i dobra, kochani, ja lecę dalej z taką oto pianą budowlańską. Czekajcie. Wpycham, by było ciepło i robię dalej. A z pianko żegna. Czy piankę polecam? W tej chwili dla mnie, powiem Wam szczerze, super pianka jest. Na początku powiem Wam szczerze, powiem Wam tak, czy polecam? Oczywiście, że tak, bo jest tania. I wiadomo, i jest bardzo dobra, tak jak te farby. Tylko to Wy musicie, słuchajcie, zdecydować, tak, czy po prostu, wiecie, będziecie chcieli taką pianę, czy nie. Tu musicie dobrze ją, słuchajcie, wpychać, bo jak ona szybciutko zaschnie, co nie? To powiem Wam szczerze, że już potem, jak ta pianka zaschnie, to jest taka sytuacja, że wiadomo, jak to będzie z tą pianką. Dobra. Tutaj zaraz wypchniemy. Żebyście, wiecie, całych płytek sobie nie uszkodzili. Dobra, takim zobaczcie, jak widzicie, właśnie tutaj piankuję. To jest ta pianka, co ją nałożyłam, pokazywałam Wam. E, oczywiście kolor będzie się różnił, bo nie było już takiej farby. To jest na zimę już robione. I tu zaraz Wam pokażę, co jest naciągnięte. Tu jest takie zielone naciągnięte i chyba te zielone też, słuchajcie, użyję e, do, do ocieplenia, na piankę złapię i to w zimę prawdopodobnie ma być odjazdowo, bo w zimę będzie prawdopodobnie dobrze trzymało, co nie? I tak zaraz, zaraz tutaj, słuchajcie, pójdę i ten, i całkowicie objadę. Poszukam też, słuchajcie, takiej luki, co będzie, wiecie, chłód ściągnął i tak dalej. I to pięknie się obpiankuje. Oczywiście to, aby tylko zaschło, bo jeżeli to zaschnie, to ja to potem obdrapię i normalnie zrobię tak, żeby to miało rękę i nogi i było do ludzi.
I teraz malujemy, słuchajcie, te łóżko. Te łóżko będziemy, słuchajcie, malować, odnawiać i tu będziemy doprawiać takie coś do góry, żeby było dwupiętrowe. Także co, kochani, ja zabieram się za robotę. To fajnym odcinkiem z Piankości zakręcam z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!